W tym filmie pokażę, jak zrobić własną torebkę z koralików, idealną na lato. Nie zapomnij o subskrypcji. Cześć wszystkim, dzisiaj będziemy robić torebkę z koraliku w formie nerki. Do tego będziemy potrzebować koraliki w dowolnym kolorze. Mam 10 mm koloru brązowego. Tak się prezentują pięknie. Logo, zamykanie magnetyczne oraz do łańcuszka sobie tutaj zapinki. Będę korzystać z żyłki 6.0, czyli 0,42 mm. Więc zaczynamy robić. Potrzebujemy to żyłkę. Wycinamy sobie tyle, ile nam potrzebne i jak nam wygodniej pracować. Będziemy robić kółka po 4 koraliki, czyli teraz na jedną ze stron dajemy 4 koraliki i w tym czwartym koraliku robimy wzmocnienie, czyli pętelkę. Żeby pętelkę zrobić, po prostu przeciągamy żyłki z dwóch stron. Dla mnie prawo jest wygodniej, czyli dajemy ją u góry i z dołu przechodzimy. Teraz sobie tylko wyrównuję żyłkę, żeby była mi równa po dwóch stronach. Ściągam sobie na dół i zaciskam. Daję, żeby było mocne, czyli tą pętelkę teraz musimy schować w koraliku, tak żeby ta pętelka była niewidoczna po dwóch stronach i była koraliku na środku. Dalej, żeby zrobić kółko z 4 koralików, brakuje nam jeszcze 3. Czyli teraz po każdej ze stron dajemy po jednym koraliku i w trzecim będziemy robić pętelkę. Dwa kółka po 4 koraliki. Dwa kółka po 4. Będę wykonywać na 13 kółeczek, czyli teraz mam już zrobionych 12 i będę musiała zawrócić na następną stronę. Dlatego teraz tą żyłkę, która wychodzi mi po lewej stronie, na to daję 3 koraliki, nie, bo brakuje nam do 4. 3. Dajemy raz, dwa i trzeci. W trzecim robimy pętelkę i w taki sposób będziemy zawracać.
Czyli teraz jesteśmy jakby po tej drugiej stronie i teraz na tą stronę, gdzie wychodzi nam żyłka w pustą jakby stronę, znowu dajemy 3 koraliki, żeby znowu zawrócić i robić drugą stronę. Czyli raz, dwa i w trzecim robimy znowu pętelkę. I teraz żyłką, która wychodzi z tej strony, czyli bliżej do już rzędu zrobionego, musimy przejść przez następny koralik z rzędu zrobionego już. Przechodzimy i teraz na tą drugą stronę, czyli po prawej, mamy dwa koraliki, ze względu na to, że teraz, żeby zrobić kółko z czterech, brakuje nam tylko dwa koraliki. I tak robimy teraz dwoma koralikami do końca rzędu. I zaciągamy. Czyli mamy już 16 rzędów. W tych 16 rzędach już mam wliczony dół. Zaraz będziemy to łączyć i będziemy robić boki. Na boki mam wyliczone dwa środkowe rzędy, czyli liczymy sobie z każdej strony po 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Czyli te dwa środkowe to będą nasz dół. Przechodzę żyłką nową przez te dwa koraliki, które tutaj są obok siebie. I teraz do kółka z czterech mi brakuje dwa koraliki. Muszę sobie dołożyć tak, żeby skończyć, żeby tutaj przejść następnie do tych dwóch. I przechodzę do następnych dwóch.
Czyli będę musiała wziąć sobie ten dolny pod uwagę, czyli naszego dołu torebki oraz ten pierwszy boczny. Do kółeczka brakuje tylko jednego koralika. Tak się prezentuje zrobionymi bokami.
I tak się prezentuje zrobiona góra do torebki oraz pasek z koralików. Jeśli podobał Ci się ten filmik, zostaw komentarz i daj proszę znać, czy chcesz więcej tutoriali o robieniu torebek z koralików.